A więc znowu jestem w kolejnym odcinku i co, dzień dobry wszystkim, z tej strony Ticzerek 12, a dziś kontynuujemy naszą grę Wiedźmina 1, edycję rozszerzoną. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku porozmawialiśmy z Shani o tej sekcji zwłok, żeby tam się dowiedzieć paru rzeczy i co. I teraz pójdziemy sobie do tego, jak on się nazywał? Do grabarza, żeby wziąć od niego ciało. Przekonać, żeby wziąć od niego ciało. Zabierzemy mieczyk, żeby szybciej lecieć i co? Idziemy. Chyba źle już poszło. Nie, dobrze, dobrze. Oczywiście, że źle poszło. Nie tutaj. A tutaj. A dopiero potem prosto. O właśnie, przy tym jakby zamku. Czy przy nie, nie, tu. Jeszcze trzeba. Tutaj raz. O. Jakby przy tym zamku trzeba cały czas prosto iść. Dobra. O i kolejne miejsce odnalezione. Ciekawe. O nie. Aż nawet zapiszę. Nie wczytaj, tylko zapisz. Parę potworów tu się zalęgło. Ajaj. Dobra, jeszcze tego. O. Dobra. No niespecjalnie tu było, ale nie ma grabarza. Chyba musimy poczekać, wiecie? Dobra, weźmiemy to wszystko z tych potworów. O, proszę bardzo.
Cmentarz miejski. Masa roboty dla Wiedźmina.
Taka krótka, krótka cutscenka była. Okej. Na szczątki. Okej, ciekawe. No i chyba nic z tego nie będzie, ponieważ... Ale szyld jest. A, po prostu cmentarz, dobra. Musimy iść do ogniska jakiegoś. Najbliższe jest tutaj. Dobra, bo musimy pewnie poczekać na dzień, żeby tu był ten grabarz. Co, idziemy się przespać. I przypominam, że odcinki teraz będą krótsze. Dlaczego musicie obejrzeć poprzedni odcinek.
Dobra. I tu już jest ognisko, dobra. O nie, jakiś potwór znowu się zaląkł. Chyba trochę się zbagował. On go na hita wziął? Ciekawe. O nie! Ja nie tylko atakuję. Aj. No nie, zaatakowałem jakby naszych. Ojej. O nie, my umieramy. Szybko, szybko, ta jest kółka. Pi, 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 pi.
Spotkałeś swoją śmierć!
Ojej. O nie, no to fajnie. Ja bym chciał pomóc, a wy mnie zabijacie. To fajnie tam się macie. Ojej. No nie za fajnie. Jesteśmy przy tym cmentarzu, nie? No, prawda, przy cmentarzu. Patrz, a ten duch się bije z tymi jakby gulami. Upiór, a można z nimi pogadać czy coś?
Cmentarz miejski. Masa roboty dla Wiedźmina.
No to wiem, widziałem. Widzieliśmy już. A z tym panem chyba, nie wiem. No, zawalczę z nim tam trudno. O nie, coś tam rozwaliłem. O, dobra. Szybko weźmy te jeszcze raz te szczątki i sobie już pójdziemy. Czy rzeczy z tych szczątków. Dobra. Szybko wracamy się do ogniska. Mam nadzieję, że teraz nie zaatakujemy ludzi, tylko tego potwora.
Szkoda dla was słów.
Dobra, i to już powinno być ognisko. Dobra, jest. No i proszę bardzo, jest.
Czas umiera.
Jak on skacze, matko.
Dobrze. A i na szczęście już nie atakujemy ludzi, fajnie.
To nasza dzielnica, już cię tu nie ma. Won!
Okej. Jeszcze to. I możemy zapalić. Nie tutaj. O, co ty robisz? Dobra, podpaliliśmy tym krzemieniem. To poczekajmy do dnia. I możemy iść już na cmentarz.
Kto wymyślił, żeby deszcz był wodą?
Dobra. No i dobra, że wiem, jaka jest droga na cmentarz. Dosyć prosta jest ta droga na cmentarz. Chyba najprostsza w zimie. Czy no, najprostsza, najłatwiejsza, najłatwiej zapamiętać, bo jest jakby na samych obrzeżach.
Już sama nie wiem, co robić.
Najlepiej to przestać się przejmować.
Łatwo ci mówić.
Co mam teraz zrobić? O, dobra.
O, klient. Jaka ma być? Sosnowa, dębowa, może jakiś cieszący oko kurhanik albo cała krypta. No niech spojrzę. Z 5 łokci trzeba liczyć na szerokość.
Ale o co chodzi?
No jak to? A po co się przychodzi do grabarza? Chyba nie po to, żeby kupić mleko. Toć pytam, kogo chowasz, wymiary jakie. Nie martw się, drogo nie wezmę.
Nie chcę żadnej trumny. Przyszedłem po co innego.
A nie widzisz, że mam robotę? A poza tym, nie chcesz trumny? Każdemu się kiedyś przyda. Lepiej pomyśleć zawczasu. Mów, o co ci idzie.
Dużo wiesz o zgonach w mieście. Pomagasz czasem w śledztwach?
Czasem opowiadam Raymondowi o ciekawszych nieboszczykach. Ponoć to pomaga w dedukcji czy coś.
Mnie też coś opowiesz?
Wykluczone. Obiecałem trzymać język za zębami.
Rozumiem.
O co chodzi? Trzeba wam czego?
Niedawno zmarł więzień. Jest już na cmentarzu?
Nic o tym nie wiem. Ale mogę ci dać kogoś innego. Mam kilka naprawdę ciekawych zgonów.
Chodzi mi o konkretne zwłoki.
Bez łaski, wybredny się znalazł. Jak się zdecydujesz, czego chcesz, to zapraszam. Oglądanie zwłok to sztuka. Pozornie przeciętne zgony mogą cię zaskoczyć. Zawsze warto szukać głębiej. Ale kogo to obchodzi?
Ciekawe, mamy dialogi z tym grabarzem.
Dużo wiesz o...
Czas.
Nie ufam Raymondowi. On coś kręci.
Stary Raymond? W życiu! Jest lojalny wobec klientów.
Może, ale z tym śledztwem sobie nie radzi. Czuję, że sam poradzę sobie lepiej. Wpuścisz mnie na cmentarz?
Nie da rady. Decyzja administracyjna była, żeby nie wpuszczać.
Co mam zrobić, żebyś zmienił decyzję?
Potrzebuję oficjalnej zgody od kapitana Majsa.
Nie dasz się inaczej przekonać? Może mogę ci jakoś pomóc.
Po prawdzie to możesz. Zadłużyłem się strasznie u Talara. Jeśli jakoś go przekonasz, żeby mi darował, dam ci klucz na cmentarz.
Ja w sprawie ogłoszenia.
Słucham.
Jak rozumiem, potrzebujesz 6 garnków psiego sadła.
Przede wszystkim chodzi mi o to, żebyś wytępił jak najwięcej tych kundli. A sadło przynieś mi jako dowód.
A może mu dać? Gdzie jest to sadło? Gdzieś miałem to sadło. O.
Wpisz sobie.
Aha, czyli jednak nie chcesz, dobra.
O co?
Dlaczego cmentarz jest zamknięty?
Bo trupy grzecznie leżeć nie chcą, tylko z dołów wyłażą. Uważaj, za tobą! <laughs> Żartowałem tylko. Nie ma co się bać, za dnia nie łażą. Po prawdzie ktoś powinien zrobić z nimi porządek. Nawet tutaj wieczorami nie jest bezpiecznie. W końcu wyznaczą jakąś nagrodę, ale na razie nikt się tym nie interesuje.
Powiedz mi o czymś innym.
O co chodzi? Trzeba wam czego?
Chcę wejść.
Nie da rady.
Co mam zrobić? Nie dasz się.
No to już ten trak był.
Mógłby...
A co byś mi... Co bym ci mógł dać?
A pewnie ten...
Wpisz sobie?
Dobra, a porozmawiamy z tą panią, bo myślę, że też można z nią pogadać.
Biedna ja, nieszczęśliwa. Co mam począć? Nikt nie może mi pomóc.
Co się stało?
Mąż mnie nawiedza. Co robić?
Jak to nawiedza? W łożnicy?
Mąż nieboszczyk mnie prześladuje.
To zmienia postać rzeczy. Powiedz mi coś więcej, może będę mógł pomóc.
Co mam rzec? Mąż umarł miesiąc temu. Od tego czasu wraca jako duch. Nawiedza mnie w domu, jęczy w nocy, spać nie daje. Ale co najgorsze...
Słucham.
Najgorsze jest to, że o północy lata koło cmentarza. Głupoty o mnie wykrzykuje, oczernia, opinię psuje. Boję się, co ludzie powiedzą. Pewnikiem już mnie obgadują. Błagam, zrób z nim porządek.
Zobaczę, co się da zrobić. Ale za takie zlecenie biorę 200 orenów.
200? Dużo strasznie. Co za świat, co za ludzie. Na cudzym nieszczęściu zarabiać. No, moja strata. Załatw to, a zapłacę.
A to nie jest tak, że już... No właśnie, jakby ten duch to już go... No, jakby to powiedzieć... Jakby tak fajnie powiedzieć, uziemiliśmy go.
Rozwiązałem problem z twoim mężem.
A gdzie dowód? Skąd mam wiedzieć, że prawdę mówisz?
Dowód? Jaki dowód? Przecież nie było o tym mowy. Czekam na zapłatę.
Ostatni grosz chcesz mi odebrać?
Ciszej. Przecież nie chcesz, żeby cię zobaczyli w towarzystwie Wiedźmina.
Żeby cię pokręciło! Bierz pieniądze i niech cię nie widzę!
No to ciekawe. Ale za to mam 200 orenów. No i proszę bardzo, szybkie zadanko. Zrobione. Dobra, a ja bym chciał jeszcze sekcja zwłok. A muszę przynieść mu flaszkę wódki, tak? No to spróbujmy mu dać, bo chyba jakoś tam mam. No ale co mu dać zaraz?
Nie ma to jak niezły trunek.
Do rzeczy. Jak będzie z więźniem?
A gdzie dostarczyć to ciało?
Do szpitala.
Będzie tam wieczorem.
Bywaj.
Nie, proszę bardzo. Ja bym chciał jeszcze z nim pogadać o to...
Nie.
Ano.
Hej, ho, na umrzyka skrzyni i butelka rumu! Rumu!
Nie powiesz mi chyba nic ciekawego.
O co chodzi? Trzeba wam czego?
Okej.
Bywaj.
Okay. Dziękuję bardzo. No. Mieliśmy jakiś alkohol przy sobie, to go poczęstowaliśmy. Oraz z zakonu możemy z nim porozmawiać?
Jest w nas siła, która uzdrowi.
Okej. Ciekawe. On powiedział, że będzie tam wieczorem ciało, a... Wdzięczny graba, żeby... A, nie możemy tego zrobić, co? Mhm. O północy. No to sobie idziemy do ogniska, prosto. I się prześpimy o północy i pójdziemy sobie wtedy do szpitala. A tylko to jest myszy, no. Dobra, zapalaj to i śpi. Do północy. Okej, dobra. Nie, o nie. Znowu.
Miej litość!
No proszę bardzo, już załatwione.
Ktoś nie śpi, żeby spać mógł ktoś.
Okej. I teraz do szpitala. Szpital będzie tutaj, tak? Tak, dobrze. Oj, nowa ta, jakby ekran się pojawił. Dobrze, ja może zapiszę w tym miejscu. Okej. O, i tu musimy chyba wejść. Tak, tutaj. Jest Shine na nas czeka.
Jesteś wreszcie. Gotów do rozpoczęcia sekcji?
Tak, zaczynajmy już.
Ale najgorsze jest to, że chyba niczego się nie dowiedziałem. Ale dobra, tam trudno. A mogę to przeczytać? Ja nie mogę. Ale kufer jakiś? A co to jest?
Okej, ciekawe. Może coś jeszcze? Czy nie, niestety nie. Dobra, porozmawiamy z nim jeszcze.
Zaczynam sekcję. Rasa, człowiek, płeć, mężczyzna, obrażenia ciało uszkodzone w znacznym stopniu, stopień dehydracji tkanek.
Daruj sobie ten żargon, Shani. Nie jesteśmy w auli uniwersyteckiej, to kameralna sekcja.
Jak chcesz. Zmarł wczoraj i jest rozszarpany na kawałki.
Możliwe, żeby załatwił go wilkołak?
Do tej pory już by się zmienił w lykantropa.
Racja.
Geralt, nie musisz mnie sprawdzać, jestem profesjonalistką. Przejdźmy dalej.
Czy człowiek mógł zadać takie rany?
Musiałby rozewrzeć szczękę na dwie stopy. Nie, to niemożliwe.
Wyssany szpik kostny. To trupojady.
To bardzo prawdopodobne. Od kiedy rozprzestrzeniła się zaraza, na cmentarzu ich pełno.
Czyli rozszarpały go po śmierci. Najbardziej oczywiste rany nie są przyczyną zgonu.
Nie sądzę. W ciele występuje również szereg ran kłutych, zadanych ostrzem o szerokości dwóch palców.
O, proszę bardzo.
Sztylet skrytobójcy. To wskazuje na ludzi baraniny.
Dobrze byłoby mieć pewność.
Co proponujesz?
Zbadajmy jeszcze organy wewnętrzne.
Jak wygląda to ciało? Oj, no nie za ciekawie. W ogóle ma twarz? A ma, tylko że tylko ten zepsuto. A nie ma połowy nogi. Ciekawie.
Rozcięliśmy właśnie klatkę piersiową. Co my tu mamy? Od czego zaczynamy?
Obejrzyjmy płuca.
Podziurawione. Dziwne, nie ma odmy. Co więcej, narzędzie zbrodni nie trafiło w żadne duże naczynie.
Chcesz powiedzieć, że przyczyną zgonu nie były rany?
Gdyby obrażenia płuc miały być przyczyną zgonu, raczej wdałaby się odma.
Coś takiego można przeżyć?
Tak, wyciągnąłby cię z tego przeciętny chirurg. Najwyżej pogwizdywałbyś do końca życia.
Obejrzyjmy wątrobę.
Wątroba jest całkiem marska, a nie wyglądał na nałogowego pijaka.
Czyli trucizna.
Bez dwóch zdań. Oprócz spustoszeń w wątrobie doprowadziła do drgawek, paraliżu, w końcu do zatrzymania akcji serca. To tłumaczy, dlaczego stężenie pośmiertne utrzymywało się dłużej niż zwykle.
Bandyci mogli mieć taką truciznę?
Mogli ją kupić. Jest wśród nich podejrzany handlarz.
Ciekawe. Jeszcze serce obejrzyjmy.
Obejrzyjmy serce.
Serce jest nietknięte, ale cios sztyletu praktycznie odciął aortę.
To śmiertelne?
Tak, nawet przy twoim metabolizmie.
O, proszę bardzo.
Wszystko wskazuje na ludzi baraniny.
Na razie tak. Pokażę ci jeszcze jedną ciekawostkę.
No to pokazuj.
Zajrzyjmy do jamy ustnej Denata. Jak widać, język został wycięty dość szybko i brutalnie. Sądząc po śladowym krwawieniu, już po śmierci. Tylko dlaczego?
Ktoś chciał dać jasny komunikat, co czeka ludzi, którzy za dużo mówią.
Bandyci?
Tak. To subtelność w stylu baraniny. Nie wziął pod uwagę, że zwłoki mogą powiedzieć więcej niż żywy. Dziękuję, Shani. Znaleźliśmy potrzebne dowody.
Ciekawe. To słyszałem, że tak ogólnie kiedyś słyszałem, że <laughs> obcinali język dlatego, że był czarny, a był czarny dlatego, że podawali truciznę. Też taki ogólnie, no, taka ciekawostka. Dobra. I wiecie co, ja myślę, że już w tym miejscu skończymy. Też odcinek, wiem, znowu krótki, bardzo za to przepraszam. Ale ja już mówiłem, dlaczego są takie krótkie odcinki. Więc co? Dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie. Cześć, trzymajcie się.